Witajcie, a w dzisiejszym odcinku troszeczkę nietypowo, bo jak widzicie po dłuższej przerwie wracam, no i dopiero teraz odpalam sobie tą gierkę i widzę teraz nowe rzeczy. I doszła nowa broń pod moją nieobecność, dopiero teraz to zauważyłem, SVD. Moja ulubiona od teraz snajperka, zaraz wam pokażę dlaczego. Bo dzisiaj sobie już zagrałem z dwa mecze, wszystkie wygrane oczywiście. Bo tą snajperką praktycznie wszystko wchodzi. Ma troszeczkę duży odrzut, ale jak na taki kaliber, no to jest oczywiste, że ma taki odrzut. Więc tego nie będę tam oceniał za bardzo. Tak się prezentuje. Potem ją jeszcze... Aha. Ktoś na full auto mnie trafia oczywiście. Tutaj się wychyli. Nie zdążyłem. Raczej przeleciało. Z boku mnie trafiałem. Ja nie trafiam w przyciski normalnie. Trochę sobie grę wyciszę. Jak widzicie, zajebiście. Kurwa, z każdej strony. Dobra, dostał. No i oczywiście, zamiast innego typa trafiałem mnie. To jest tak zwany fart dla nagrywającego. Z dwóch stron. Tak już bywa. Muszę iść na jeden bok. No i niestety odrzut. To, o czym mówiłem. Ci na górce są bardzo uporczywi. Umówmy się, że jeden kill to jeden like. Jak widzicie, powiedziałem o lajkach i zażebrałem i od razu lepiej mi idzie. Więc jakżeż widzicie, musicie dawać lajki. Tak działa YouTube. No kurde, tutaj typ ode mnie idzie.
No ja się już chowam. Kurde, bo już ammo nie mam. No i tak już bywa. Czasem trzeba umrzeć dla amunicji. Przepraszam za tą troszeczkę dziwną chwilę ciszy. Ale no, chciałem się skupić. No, tak jak mi przed nagrywkami wszystko siadało, tak mi już nic nie siada. Tak już bywa. No, to mi ładnie siadło. Muszę się przyzwyczaić do odrzutu. Ale i tak snajperka 10 na 10. <laughs> Triple kill. Za to musi być kurde like i sub. W ogóle dziękuję tym, którzy subskrybują ten kanał. Bo gdyby nie było tych 50 subów, to na serio by nie było odcinków. Jak tak patrzę na te 50 subów, to uznaję, że ktoś to ogląda, że przydałoby się coś nagrać. No dobra, dostał po nóżce. Więc jak widzicie, to jest tak cholernie mocne, że jak dostaniesz w kostkę, umierasz. Patrzcie, on mnie nie subskrybował. Widzicie? Uciekł. Uciekł, bo mnie nie subskrybował. Dobra. To by było na tyle z pokazania tej broni. Jeszcze mogę ewentualnie wejść na hosta i pokazać to w lepszej jakości. I w sumie bym tak zrobił, tylko muszę jeszcze ogarnąć, jak to się robiło. Grafika na... no w sumie na największą. Dobra. Zastosuj. Gry niestandardowe. Host.
Deathmatch, hasło. Dobra, cokolwiek. Czas odradzania. Nieskończony. Dobra. Jakaś randomowa mapa. I trzeba czekać, aż się załaduje. Bo z tą jakością, jaką teraz odpaliłem, mogą być full lagi. O, jeszcze takie fajne są. Dobra, wybieramy naszą broń numer uno przy okazji mojego uspa. I zajebiście się prezentuje. Jeszcze pójdę do lepszego światła. No, to się tak prezentuje, no. Nie no, ale ładny, ładny skin. I tak, broń się tak prezentuje. Zooma ma fajnego. O, szczegóły są zajebiste. Jak widać. O. O. Tak się prezentuje ta broń. No troszeczkę animacja trzymania w ręce, które ubolewa. No bo widać, że przenika przez skina ręka. Ale animacja przeładowywania jest zajebista. No. Jeszcze wam mogę pokazać odrzut. Tam wyceluję mniej więcej na ten punkt. Z tym odrzutem. No mniej więcej tylko troszeczkę, więc odrzut i tak jest w miarę dobry. Że jakbym na przykład celował tam, to bym trafiał tam mniej więcej. Więc jakby ktoś stał na easy, bym go trafił. No i więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcielibyście więcej takich odcinków z Opsa, z PUBG'a, Standoffa teraz nawet, lub z Minecrafta, no to możecie pisać w komentarzach, dawać lajki. No i to by było w sumie na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.